Siema widzowie, tutaj mamy kolejny odcinek naszego pięknego kanału Majstry F R. Teraz będzie lecieć Adam, Emil i Robson. Bardzo fajnie się wcześniej wywalił Adam. Wstawię to później na... Ej, co ty odwalasz? Zdejmuj to! Jakiś siłacz? Dobra. Tutaj mamy taki domek na drzewie, piękny. Lemiliano!
Skok drugi. Kurwa, dwa idiot. Ale blisko do drzewa. Weź leba, człowiek.
Odejdź! Adamito Papito!
Skok pierwszy udany. Czy skok drugi będzie udany? Ale... O, teraz czyściutko. Jak fajnie podciągnął się włącza to.
I tak. Dzisiaj będziemy dużo budować. Jest tutaj, tutaj będziemy budować treningówę. To oczywiście kałuża tu jest. Tutaj są dwie nowe hopy. I tam jest jeszcze gap. Zaraz będą odcinki z GoPro. Znaczy nie odcinki, tylko no. Kawałeczki z GoPro.
Dobra, ja pierwszy. Włączyli nagrywanie?
Tak. Emiliano!
O kurwa! Ale blisko do drzewa!
I ładnie!
Siema, dzisiaj będziemy lecieć hopę. E, właśnie tutaj, na naszym spocie. Dobra.
Diori cipa cipa. Diori cipa cipa. Dio... Diori cipa cipa.
Pokaż GoPro! Muszę to zobaczyć! Jaka mina! Wyłącz nagrywanie!